Właśnie znajduję się w Carrefourze w Olkuszu, gdzie zostałem napadnięty przez tych ludzi, których chcę pokazać. Oni mnie napadli. Na szczęście jest tutaj monitoring. Wezwali policję. No i czekamy na przyjadą. Także nie będę się rozłączał. Jesteśmy cały czas na żywo. Czekamy na policję. Nie jestem dokładnie, jestem pewien dokładnie, o której to się działo, ale aktualnie jest dwunasta chyba. Ja wszedłem tutaj na sklep chyba za pięć dwunasta i napadli na mnie. A jestem tutaj z mamą, która jest chora na raka. Ledwo chodzi i potrzebuje cały czas opieki. I on już nie pozwolił mi się nią opiekować, tylko się rzucił na mnie. Rzucił mnie na, na wystawę sklepową. Porozbijał tam rzeczy na wystawie. No i z, na koniec wezwał policję. Znaczy rzuciło się na mnie dokładnie nie jeden ochroniarz, tylko chyba trzech albo czterech. I zaraz będziemy przy policji wszystko wyjaśniać. Bo teraz puścili mnie, bo przyszła moja mama i stawiła się. A ci bandyci tam stoją przy drzwiach i czekają na policję. Także zostańcie. Teraz robię po prostu zakupy z mamą. Ale zaraz ma przyjechać policja. Bo ci bandyci, którzy nie chcieli mnie tutaj wpuścić, zadzwonili na policję. Po tym jak się na mnie rzucili, napadli na mnie przy wejściu i nie chcieli mnie tutaj wpuścić. Kiedy próbowałem się przedostać, to, to się rzucili na mnie wszyscy. Próbowali pobić. Oczywiście się broniłem. Wszystko mam nadzieję, że zarejestrował monitoring sklepowy.
Oprócz tego, że tu jest monitoring sklepowy, no to ja sobie sam teraz monitoruję. Wcześniej nie mogłem się monitorować, no bo mnie napadło czterech bandytów w Carrefourze tutaj w Olkuszu. No i musiałem się bronić, także nie mogłem, nie miałem czasu nawet wyciągnąć telefonu. Znaczy no nie, nie mogłem, bo z, byłem cały czas atakowany fizycznie przez, przez yy, czterech chyba ochroniarzy zatrudnionych, znaczy pseudoochroniarzy, bandytów. No i aktualnie czekam, to znaczy ja robię dalej sobie zakupy z mamą, a oni tam czekają przy drzwiach, ci ochroniarze, ci bandyci ochroniarscy na policję. Najpierw się na mnie rzucili, a teraz wzywają policję. Także zaraz będziemy sobie wszystko z policją wyjaśnić. Mamo! Idą bandyci.
Dobry.
Dzień dobry. Słucham panią. Jak się pani nazywa?
Posterunkowy Kozera Aleksandra w K P P Olkusz.
Twarz proszę pokazać, bo ja nie wiem, czy to jest pani.
Teraz jesteśmy w tej chwili w sklepie, więc jakby wyjdziemy na zewnątrz i pokażemy.
No to proszę mi pokazać. No to idzie. No to wychodzi. To pan?
Wyjdziemy na zewnątrz, tak?
Jak się pan nazywa?
Sierżant Marcel
I co pan ode mnie chce?
Ja?
Tak.
Chcemy wyjaśnić sytuację. Co się wydarzyło?
No dobrze. Odznakę proszę pokazać albo dokument jakiś.
Jesteśmy umundurowanymi
Nie, nie mamy obowiązku.
Nie, Krzysiu, nie pajacuj.
policjantami, nie ma takiej potrzeby.
Naprawdę nie.
Ja też sobie mogę kupić taki mundur.
Dobrze.
Uspokój się.
E,
Wyjdzie pan,
No co pani chce?
idziemy.
wyjdzie pan z nami czy nie?
Nie, nie wyjdę, bo jest, muszę się opiekować moją mamą, kurwa, która jest chora na raka i potrzebuje cały, cały czas opieki.
Ale proszę się nie wyrażać, ponieważ jest pan w miejscu publicznym,
Nie musi pan.
No.
więc mogłabym prosić.
Będę się wyrażał tak, jak mi się podoba. Nie możesz.
Nie, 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 nie będziesz tak się wyrażał.
Dobrze, jakiś dokument tożsamości poproszę.
Nie mam.
Nie ma pan.
Czy...
PESEL pan pamięta?
Nie. Nie pamiętam. Poczekaj, nie, nie wyciągaj. Przecież, przecież to mnie spisują. Nie wyciągaj tego.
Pana imię?
Wszystko.
Poczekaj, nie mów.
E, jakbym mogła poprosić od pana dane. Imię pana?
Czekaj, ja znajdę sobie dokument.
Ma pan dokument? No to poproszę.
Znaczy, nie wiem.
No to niech pan poszuka.
Szukam. Aha, tutaj może być. Jest. I proszę nie mówić na głos moich danych, jeśli pani może.
To jest niemiecki dowód, tak?
Tak, to jest prawo jazdy dopiero.
Kto ci te włosy wyrwał?
O, te, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć, co ci bandyci mi zrobili. Wy, wyrwał mi, wyrwali mi włosy i brodę. I jeszcze zadzwonili bandyci po policję na mnie.
Proszę pana, no.
Zobacz, co zrobiłeś.
Wylegitymujemy się. Proszę pana, spokojnie, wylegitymujemy się.
Proszę zobaczyć.
Będziemy kontynuować dalej rozmowę.
Teraz moja mama zauważyła. Wy, wyrwał mi włosy i brodę. Ten bandyta, albo ten, albo ten drugi.
Nie wolno nagrywać.
Zostaw mnie.
Nie, to proszę pana.
Proszę mnie zostawić.
Nie, ja nie pana nie, no, nie dotykam, niech pan.
No, no to proszę mnie nie dotykać.
No to proszę sobie stać spokojnie.
Ja tutaj nagrywam, co będę chciał.
No ale my panu, pan może sobie nagrywać, nie ma problemu.
Ja spokojnie nagrywam. Wiem o tym.
Tylko proszę nie podchodzić.
Proszę zobaczyć, co ten bandyta zrobił. Widzisz bandyto? Moja mama jest chora na raka, ty bandyto, kurwa. Rozumiesz to?
Proszę pana, może pan nie prowokować, odsunąć się.
Nie prowokuję, tylko mówię, co jest. Widzisz to?
Dobrze, widzę, nie musi pan nic.
Widzisz to?
Uspokój się.
Dobrze.
Jestem spokojny.
Proszę pana, nie
Odejdź ode mnie.
Nie jesteś spokojny.
przeszliśmy na ty, także odnośmy się do siebie z kulturą, dobrze?
Nie jesteś spokojny.
Ja nie mam kultury.
No skoro pan twierdzi, no to pan, jest pana opinia.
No. Widzisz, co zrobiłeś? Widzisz? Ta i ludzie, ludzie, ludzie to obserwują wszystko.
Niech pan odejdzie. Niech pan odejdzie.
I proszę, dlaczego ten bandyta, kurwa, tutaj stoi i, i podgląda moje dane? Proszę, proszę usunąć się.
Prosiłem pana, że
Kto mi to wyrwał?
Niech pan nie idzie.
Kto mi to wyrwał?
Dobrze, ja wiem.
Jak się nazywa?
proszę się. Nie.
No i co teraz?
Opowie swoją wersję. Co się wydarzyło pana zdaniem? Na spokojnie, tak?
Moja ma... Dobra, na spokojnie, poczekaj, ja mówię.
Bez nerwów, bo nie ma sensu się denerwować.
Dobrze.
Co się wydarzyło?
Moja mama wyszła do sklepu. Była chyba godzina, nie wiem, do opieki. To, to zaczął mnie bić. No to jak mnie uderzył, no to ja od razu uderzyłem go prosto w nos. On się rzucił. No oczywiście, że tak.
Tak.
Mhm.
Bo go, czemu go nie wolno chodzić w masce?
Oczywiście.
On ma
Oczywiście, ja to
w domu zaświadczenie,
Dobra, cicho. Dobra.
rozumiem,
Dobra, dobra.
że nie musi maski.
spokojnie.
Nie teraz że no, rząd wprowadzi, że
Ówki.
Bił.
Mogli na kamery iść dokładnie stwierdzić, jak się to wydarzyło. Pan, mama też idzie z nami?
Proszę zobaczyć. I od razu tam pokażemy pani twarz i pana, bo ja nie wierzę, że to wy to jesteście.
Jak nie może pan idzie wejść, no to jakby jest problem.
To ty zostań z panem.
No, kolega pójdzie od... No to proszę pana, no na czas interwencji chyba pan rozumie.
No, no na czas interwencji chodź.
Po interwencji pan jakby... Poczekamy sobie tutaj. Kolega zweryfikuje nagranie i...
Z ZOMO jesteście? Panowie? No, ale ja nie obrażam. Ja pytam. Ja pytam. Sko
Schowaj to.
nie schowę tego.
Pilnują tutaj bezpieczeństwa.
Hej.
Nic więcej.
Będę kamerował.
Słyszy pan?
To jest na żywo.
Podejdziemy sobie tam.
To jest na żywo. Jesteś... Tam. Przedstaw się zboczeńcu. Co chcesz ode mnie? Trzeba bardzo. Ja pytam.
Nie ma co obrażać, ale po co prowokować?
To jest nagrane.
Panie Krzysztofie,
Dlaczego?
Nie pan.
Dlaczego te...
niech pan odejdzie trochę dalej.
Jak się nazywasz?
I na spokojnie.
No przecież ja go obserwuję tylko.
A po co?
Bo mnie obserwuje. Chcę się bronić.
No. Nie, nie musisz się bronić, bo nikt cię nie bije.
Ja też nikogo nie biję.
No to po co iść?
Nagrywa.
W razie czego może podać na komendę, tak samo złożyć zawiadomienie.
Ale ja z nim jest, bo
No,
To nagrać. Ja to zgłaszam właśnie w tym momencie mój, moich widzów na żywo. Chciałem mieć wgląd do tego monitoringu. To jest jedyne, co chciałem.
jedynie co to poprzez komendę się wnosić o, o, o nagranie z monitoringu. Nic więcej.
W jaki sposób to można zrobić? Nie obserwuję.
Ale to niech pan nie obraża pana.
Nie wiem, czy mnie chce zgwałcić. Co mi zrobi ten bandyta?
Ale po co pan dyskutuje? Nie obrażać. Jak pan chce nagrywać, niech pan nagrywa.
Co się... Pani, pani odejdzie i co mi się stanie od tego?
Ale, nie, ale ja nie odejdę nigdzie. Ja jestem cały czas przy panu.
Ale pani nie będzie dwadzieścia cztery godziny przy mnie.
Dopóki pan tutaj będzie, to ja będę.
Odejdzie pani, ten bandyta mnie nie zgwałci albo coś. No bo czemu on na mnie patrzy cały czas? Drodzy widzowie, proszę tu kurde napisać. Co taki bandyta może chcieć? Jeden z drugim.
Tam się następny czai. Siema!
Nie zaczepiaj starszego faceta.
To nie szok, tylko to jest, to jest y, razem z nimi.
No, no i co? O, no i co?
No i patrzy się na mnie pedał.
Po to ma oczy?
No ja nie chcę, żeby pedał na mnie patrzył.
To nie jest pedał, tylko
No ja
A mogłabym
człowiek.
nie wiem.
pani tylko imię i nazwisko? W razie czego jakbym chciała, mogę panią wpisać jako świadka?
Anna Madej. Anna Madej.
A pani wydarzy, widziała wydarzenie?
Nie,
Nie.
Nie widziała pani.
nie, bo weszła i mnie, mnie nie wpuścili.
Aha, dobra.
A, a jego nie.
A by, była do, dosłownie za alejką i, i napadli na mnie.
Dobra, no to nie. Przydałby się.
No to niech pani na Anna Madej.
Tak? Wpisać panią? No to tylko imię i nazwisko pani wpisze.
Anna Madej.
A y, pod pana, panie Krzysztofie, jakbym mogła numer telefonu, w razie czego?
Znaczy ja nie, nie chcę podawać mojego numeru.
Może pan wpisać, jeżeli pan nie chce udostępniać, nie chce pan.
Ale nie chcę w ogóle. Ja lepiej listownie, lepiej listownie się załatwiać takie sprawy.
Dobra. Nie musi pan, rozumiem. Dobrze.
Ja chcę mieć wszystko na piśmie, bo ja wszystkie dokumenty udostępniam w internecie, także wszystko, co pani napisze, to będzie publiczne.
Oczywiście.
A telefonu no niestety nie da się udostępnić. Znaczy no da się nagrać, ale wolę mieć na piśmie z podpisem komendanta. Cały czas jestem obserwowany. Pomimo tego, że policja koło mnie stoi, to dwóch bandytów mnie tu obserwuje non stop. Nie wiem, czy oni chcą mnie zgwałcić później po wyjściu. Tego nie wiemy niestety. Nie chcą się wypowiedzieć do kamery. Mało że tutaj jest dwóch, to jeszcze co chwila przechodzi, przechodzą koło nas inni bandyci z tego sklepu, także no kiedyś tutaj polecałem ten sklep w Carrefourze, no ale cofam to. Zresztą sami widzicie. Filmik będzie udostępniony oczywiście, to co jest teraz na żywo, to będzie zapisane. Każdy sobie będzie mógł obejrzeć, zapoznać się z nimi. Przestrzegam, przestrzegam. Otaczają mnie cały czas ci bandyci. Nie wiem, czy szykują jakiś napad na mnie. Kolejny. Na razie stoi policja, no to jestem bezpieczny. Ale jak pani policjantka odejdzie, to podejrzewam, że, że mogą mnie napaść. Nie chcą się przedstawić. Zamaskowani oczywiście. Jak wiemy wszyscy, tylko bandyci się maskują, także no, niczego innego